Cześć, witam Was w bardzo specjalnym odcinku. Jest to mój drugi dzień w Bangkoku i będę po raz pierwszy w życiu próbować duriana. Jesteśmy na największym tak zwanym fruit market w Bangkoku. Jest to niepowtarzalne miejsce, ponieważ mamy tutaj owoce z wszystkich części Tajlandii, do tego bardzo wiele organicznych rzeczy prosto od farmerów, dlatego bardzo chciałam spróbować właśnie tutaj po raz pierwszy duriana, ponieważ ma być on wyjątkowo dobry, mam nadzieję. Wiecie, podzielone są zdania, to jest tak, słyszałam, że albo się go kocha, albo się go nienawidzi, więc tutaj pani zresztą już sprzedaje właśnie duriana i zobaczę, czy kupię tutaj, ale chyba najpierw się przejdziemy, zobaczymy wszystkie i na pewno zjemy też mango sticky rice, czyli najbardziej znany tajski deser. Jeszcze taka mała kwestia a propos duriana, chciałam Wam powiedzieć, że w Tajlandii ogólnie w wielu miejscach nie można z nim podróżować, brać go do autobusu czy do metra, tym bardziej do samolotu. I w wielu hotelach też jest zakaz w ogóle wnoszenia go, ponieważ ma bardzo specyficzny zapach. Ja zaraz poczuję ten zapach po raz pierwszy. Dobra, idziemy. <laughs> I can smell the fruit. I'm in heaven. It's everything. Kupuję, słuchajcie, duriana. Wybraliśmy to ładne miejsce. Kupuję mały kawałeczek. Ogólnie tak wygląda durian, duży, zobaczcie. I się go kroi, najlepiej w rękawiczkach, bo skórka, przyczepiają się takie małe igiełki. Pani dla mnie kroi. Zobaczcie, jak się obiera go. W środku jest pestka duża, więc ją omijamy. Pani przez rękawiczkę dla mnie obiera teraz kawałeczki. Can I smell it? Do you think?
I don't feel like a really bad smell. Like I don't, I feel some fruity. I will smell the fresh one.
อันนี้จะไม่มีกลิ่นค่ะทานได้
Okay. Okay, it doesn't smell so nice, but it's also. No dobra, przyznam wam się, że rzeczywiście on nie pachnie za ładnie, ale naprawdę muszę wąchać bardzo mocno, żeby poczuć ten nieprzyjemny smak. Także jak go trzymam tu, to w ogóle mnie nie razi. I should try now. Dobra, słuchajcie, no boję się, bo wszyscy czekaliśmy na to. Ja czekałam tyle czasu. Dobra, pierwszy raz spróbuję sobie duriana. Okej. Spróbujmy, spróbujmy. Oh my God, I'm so excited. Okay. It's good. O Boże. Słuchajcie, rozpływa się jak masło. Nie jest za bardzo słodki. Dobrze, że właśnie wybrałam takiego nie za bardzo miękkiego. To jest bardzo ważna rada. Właśnie tak poprosiłam, żeby nie był za bardzo dojrzały, bo nim bardziej dojrzały, tym mocniej pachnie i też jest bardziej słodki, więc mój nie jest super słodki, ale jest pyszny. No. Jest pyszny. Rozpływa się jak żaden owoc. Jest takie połączenie awokado z ananasem. Ciężko opisać ten smak. Tak, właśnie powiedziałam, że ma teksturę takiego dojrzałego awokado. W smaku trochę ananas. Zaraz zjem cały. Teraz Pój też spróbuję. Powie. You have to tell me how is this one, because you didn't eat it so long too.
It's not bad, but it's not super ripe.
I know, this is why I like it, I think, because I don't feel the bad smell.
When it's more ripe, it's going to be softer and even sweeter. It's like more creamier.
This was already creamy for me, like avocado and pineapple mixed taste.
Ah, yeah, like kind of sweet.
Yeah, so nice. Patrzcie, jakie oni tu mają wszystko na tym markecie, a to są sztucznie zrobione, wyglądają jak prawdziwe, bo tak się prezentuje wszystkie właściwie jedzenie i napoje są sztucznie zamawiane, wygląda to jak żywe. Chciałam Wam pokazać jeszcze to, bo to są tradycyjne tajskie desery i one są zrobione głównie z żółtka jajka w różnych kolorach. Oto wygląda przesłodko. Pół mówi, że powinnam spróbować. You think this one would be nice? Jak takie małe różyczki w wielu kolorach.
Przesłodkie. Mamy tutaj wszystkie owoce, jakie chcecie. Jeszcze mangosteen bym spróbowała i spróbowałam też bardziej dojrzałego już duriana po raz drugi i też mi smakował, taki dojrzały też. Chcę Was tylko uprzedzić, że tu jest trochę drożej niż na ulicy, ponieważ jest prosto od farmerów te wszystkie rzeczy, więc są takie bardziej, nasz taki bardziej organic, można powiedzieć, bazar. Ale jest naprawdę pyszne i warto, bo no też jakość tych owoców jest fajniejsza. Kochani, Pumi zrobił niespodziankę i kupił coś w tym sklepie ze słodyczami, w którym byliśmy i nie wiem, co to jest. I kazał teraz rozpakować i spróbować. It looks like custard, right? Wow, ale pięknie zapakowane. O Boże, i mam coś tutaj też, coś, co wygląda bardzo ciekawie. It's pandan leaves, I think. To są liście pandanu, to wiem, ale co jest w środku? Nie wiem za bardzo. Which I should try first? This one? No dobra. Co tam? Tajskie słodycze trzeba spróbować. W ogóle tajskie słodycze są troszkę właśnie inspirowane słodyczami z Portugalii, z Brazylii, bo bazują na jajkach. I tutaj, this is egg yolk too. This is like the egg yolk rice. Okej. Tu nie chce mi powiedzieć, co to jest. Mam po prostu spróbować. Wow. Jest bardzo kleiste. Już czuję, że chyba będzie dobre. Nie wiem, jak określić ten smak. Taki troszkę toffee, jajeczny budyń. It's like toffee pudding. Bardzo dobre. Słuchajcie, połączenie jakby tego chrupkiego na wierzchu, bardzo mięciutkie i nie jest za słodkie nawet, bym powiedziała. Wygląda, jakby było bardzo słodkie, ale jest takie w sam raz. That's so nice. Now I'm excited for this. Look at the package, so beautiful. Rozpakowane. <gasps> To powinnam zjeść ręką, to wiem na pewno. A, patrzcie, co tu się dzieje. Pływa jak galaretka. With leaves I has to eat? A, dobrze, więc już się dowiedziałam, że się je bez liści, tylko mam to wciągnąć. Słuchajcie, to jest jak kokos. It's like rice, sticky rice, coconut rice. Smakuje dokładnie jak kleisty ryż w mleku kokosowym. And it has some, ma jakąś galaretkę jeszcze na... Pyszne. Delikatny posmak tych liści pandanu.
Boskie. Thank you. Pani mnie właśnie poczęstowała takim jabłuszkiem. It's really good, thank you. Można również tutaj zjeść lunch. Są normalne dania z tajskiej ulicy. Dzieje się dużo. Jak się bardzo postaracie, to możecie znaleźć jakieś napoje bez cukru. No i oczywiście świeże kokosy. To jest, słuchajcie, przysmak tajski, tak zwany salted eggs, czyli słone jajko. I pierwszego wieczoru, jak przyjechałam, to mama Pu zrobiła z tym smażone tofu. Jest przepyszne. Nie wiem, jak się je robi. Chyba po prostu w soli je marynują. O, tak wygląda w środku. No i różowy. Słuchajcie, próbuję teraz takich właśnie owoców. To się nazywa mangosteen. Bardzo ładne. Tutaj już mam po prostu oderwaną tą skórkę od wierzchu i je się go tak, że wyjmujemy sobie środeczek. Odrywa to się tak. O, it's good. Smakuje troszkę jak litchi, ale lepsze niż litchi jest, bo jest takie trochę bardziej kremowe, maślane.
Nawet może mi bardziej niż durian to smakuje, bo ma taki lekko kwaśny posmak, a ja uwielbiam kwaśny ze słodkim. Musicie to spróbować, jak będziecie w Tajlandii. Bardzo dobre. Bardzo podobny do duriana, ale to nie jest durian, to jest jackfruit. Poznacie po tym, że nie ma tak bardzo wystających tych igiełek na skórce i trochę inaczej się go kroi. Takie większe kawałki, takie gwiazdy można powiedzieć. Próbuję jackfruita. To mi coś przypomina. It's like trochę jakby banana. Smakuje jak połączenie banana z mango i pachnie jak banan. Mega, mega w ogóle ekstra.
ค่ะกล่องหนึ่ง7ชิ้น กล่องละ35แต่ถ้าซื้อ3กล่องก็100 บาท
So nice, kochonka. So good.
It's so hot.
To są, słuchajcie, pancake'i w środku z kokosem o różnych smakach. Kochani, mango sticky rice. Myśleliśmy, że będziemy jeść, ale znaleźliśmy lody. I jest mi tak gorąco, że spróbujemy tych lodów. Dokładnie, mango sticky rice. Let's go. To miejsce jakby coś jest tuż obok marketu. Wychodzicie i jest na wprost. O, sawadika. Mnóstwo tutaj słodyczy. Słodkie to jest. Spójrzcie na to, znalazłam te lody. Mamy tutaj duriana, mango, mango sticky rice i też jest ten pyszny mangosteen. O matko, aż mi się łezka zakręciła wokół. Dobra, kochani, mamy nasze słodkie deserki i śmiesznie, bo to jest naprawdę mango, po prostu zamrożone w całości. A tutaj z drugiej strony jest ryż z mlekiem kokosowym i z takimi malutkimi orzeszkami i z polewą kokosową. Najlepsze jest to, że właśnie dokładnie tak się podaje mango sticky rice, jak będziecie chcieli spróbować. To jest w formie lodu. Znaczy zazwyczaj jest mango obok i ryż obok. Koszulka mi spada przez mikrofon. Dobra. Okej. Let's try it.
Połączenie kokosa z mango. Jeszcze takie zimne na tą pogodę. Ja normalnie cały dzień, powiem Wam, mogłabym teraz jeść takie lody, zimne napoje i dopiero wieczorem tutaj jeść taką kolację porządniejszą, bo w ciągu dnia jest za gorąco na to. It's so good. <laughs> Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Będę Wam pokazywać więcej pysznego jedzenia w Tajlandii. I powiedzcie mi o tym, co byście chcieli usłyszeć, jakie filmiki by Was interesowały, o zabytkach, co zobaczyć. Planuję dużo, ale miło będzie, jak podpowiecie, co dokładnie byście chcieli. Także cheers i zapraszam do Tajlandii na mango sticky rice. Musicie tu przyjechać. <laughs>